Znajdujemy się w Piskorzowie w gminie Pieszyce. Mamy dzisiaj taki festyn, biesiadę, która w tym roku nie nazywa się Dożynki. Jest to takie wydarzenie integracyjne, które ma być okazją do tego, żebyśmy się tutaj spotkali z naszymi sąsiadami, z rodzinami i chwilę tego czasu na dworze spędzili w sołectwie. Dla mieszkańców przygotowaliśmy oczywiście jedzenie. Mamy tradycyjnie pierogi, gulasz, ciepłe dania, dla dzieci frytki, rzecz jasna deser, lemoniady, zimne napoje. Oczywiście moc atrakcji, DJ Pan Darek, nasz listonosz, znany wszystkim, prowadzi tutaj pięknie zabawy dla dzieci, wieczorem zabawę taneczną dla dorosłych, ale <laughs> zapewne dla dzieci też. Mamy tutaj mistrza Europy w warcabach w tym roku. Piłkarze nasi z naszego klubu sportowego przygotowują nam atrakcje sportowe, będą zawody dla dzieci. Mamy tutaj mieszkańcy szukają dzieci i znajdują atrakcji w postaci choćby przejażdżek motocyklem. Mamy dmuchańce, to co z reguły na tych naszych biesiadach się. Pogoda w tej chwili jest w sam raz, ale patrzymy na radary pogodowe, bo faktycznie dzisiaj zapowiadane deszcze i burze. Z tego względu choćby parkiet w tym roku pod zadaszeniem. Robimy, co możemy, żeby się zabezpieczyć. Frekwencja dopisała, co prawda dopiero się zaczęła ta nasza impreza. Liczymy, że będzie tych ludzi jeszcze więcej, ale już są w dobrej ilości. Ja osobiście życzę naszym mieszkańcom i wszystkim gościom, którzy odwiedzili nas na tej uroczystości naszej, wszystkiego dobrego, dobrej końcówki wakacji i dobrego startu w rok szkolny i w rok zawodowo. Do zobaczenia na kolejnych wydarzeniach w Piskorzowie.